Festiwal Twórczości Dziecięcej Wojska Polskiego odbył się już po raz 26. Zaprosiliśmy naszych uczestników, dzieci i młodzież z klubów wojskowych z całego kraju, do pięknej, słonecznej Gdyni. Każdego roku festiwalowi towarzyszy ważna data z historii Polski. W tym roku świętujemy 25 lat Polski w NATO.
Lubię rysować, lubię wojsko, historię, interesuję się historią. Najbardziej w festiwalu podoba mi się zwiedzanie różnych zabytków, chodzenie tutaj po jednostkach. Cieszę się bardzo. Pierwszy taki konkurs i od razu pierwsze miejsce.
Nie czuję tu żadnej konkurencji, tylko jestem wdzięczna za to, że można się spotkać z osobami z klubów z całej Polski i po prostu się tak zintegrować, zaprzyjaźnić. Naprawdę jest świetna atmosfera i ludzie są naprawdę mili i siebie wzajemnie wspierają.
Tutaj nabyłem optymizm, bo myślałem, że wszystkie dzieci już są takie zamknięte w grach, w komputerach, a tu widzę dziewczynki, które śpiewają, tańczą, nauczyły się wielkich tekstów, próbują zaśpiewać naprawdę pięknie trudne utwory. Było tu dużo takich utworów, takich patriotycznych. Kiedyś to było wszystko takie napuszone, nadęte na ten temat, a tutaj było takie proste, takie naturalne.
Uczestników tego przeglądu dziecięcego oceniam bardzo surowo, ale wydaje mi się sprawiedliwie. A mianowicie cenię ich fantastyczny zapał. To, że im się chce. Oni to robią z pasją, oni to robią z pazurem. Jestem takim człowiekiem, który też wywodzi się z ruchu amatorskiego. Ale miałem szczęście do ludzi, miałem szczęście do instruktorów i to jest mój fart. Im tego samego życzę.
Bardzo zachęcam Was do takich konkursów, ponieważ to jest świetna zabawa.
Serdecznie dziękuję instruktorom i opiekunom dzieci i młodzieży z klubów wojskowych w całej Polsce za prowadzenie naszych młodych adeptów sztuki w duchu patriotycznym i w miłości do naszej pięknej ojczyzny.